Siemanko, z tej strony Limonka i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim kanale. I słuchajcie, na samym wstępie sobie odbierzemy tutaj skrzyneczkę. O, tak, skrzyneczkę. Za darmo, no niestety w niej nic nie ma. No, trochę pech. O, skin za darmo do Jessie. No to już chyba wiemy, co będziemy <laughs> dzisiaj robić. Spróbujemy zagrać może tą Jessie. Wypróbujemy sobie, słuchajcie, nowego skina. Chwilę, gdzie ta Jessie? Bo jej nie widzę. O, tu jest, dobra. Słuchajcie, ale zanim jeszcze zacznę gierki, to przypomnę wam szybko, żebyście zasubskrybowali kanał z dzwoneczkiem, bo dla was to są tylko dwa kliknięcia, dla mnie ogromna pomoc. I chciałbym do końca tego tygodnia wbić 20 subskrypcji. Byłbym bardzo wdzięczny, jeśli wam się uda to zrobić. Jeśli nie, no to będzie mi trochę smutno, no ale póki co się zbliżamy. No to lecimy z pierwszą giereczką, słuchajcie. Jeszcze wam przypomnę, żebyście pisali w komentarzu swoje ID w Brawl Stars. Po tej gierce wam pokażę, gdzie je znaleźć. Bo wtedy weźmiecie udział w losowaniu nowego mojego widza i osobę, z którą nagram odcinek, więc myślę, że naprawdę warto. Ale uwaga, konkurs jest tylko dla osób, które subskrybują kanał. Więc wiecie, jeśli chcecie wystąpić na odcinku, to subskrybujcie kanał, a ja póki co uciekam. Uciekam, słuchajcie, bo mam mega mało HP. Dobra. Dostanie zaraz. Dostała ode mnie. Przecież ona nie ma szans. Wow. Ginę. No, mówiłem, że ginę już. Słuchajcie, nie miałem szans. Jak coś nie jestem najlepszy Jessie, więc nie oczekujcie ode mnie zbyt wiele grając Jessie. No nie jestem z niej najlepszy, trzeba mi to przyznać. No ale może coś się uda zagrać. Fajnego. O, tam jest jakaś Jackie. To może ją podjedziemy, chociaż w sumie podjeżdżać Jackie chyba nie najmądrzejsze, co można zrobić w życiu. Dobra, gonimy ją, słuchajcie. Gonimy, może zginie. O, dostała od Tika hita. Dobra. Patrzcie na to. Bum. Przez tą skrzynię będę bił. No nie, nie wyszło. To patrzcie, o tutaj sobie słuchajcie, stawiamy wieżę. Rozwalam ją. Ona ma mało HP. Chociaż w sumie może i ma mało HP, ale tu mam większy problem. Dobra, rozwalona. <clears throat> Słuchajcie, lecimy. O, ten Daryl. Dobra, Daryl nie żyje. Idę sobie ogarnąć ten soczek i rozwalam wszystkich. Patrzcie. Tutaj im rzucam działko.
Dobra, rozwalam ją. Jeszcze jeden strzał. Rozwalona. No i Jackie. 5 na 5. Chyba na blisko nie mam szans. Dobra, a giń. No nie, przeżyła. Wow, wszyscy mają dość dużo cubów, no bo 4, 5. Okej, 400 HP, już naprawdę myślałem, że to będzie, słuchajcie, koniec tej rozgrywki. No nie, teraz jest koniec. No, już był koniec, nie miałem z nią za dużych szans. No ale wiecie, lepszy rys niż nic, więc te plus 6 pucharków jest. Zobaczę sobie, słuchajcie, szybko wyzwania. Pokonać 12 przeciwników Nita, Brock, żeby tam wygrywać El Primo, no. Nie ma za dużo ciekawych, w sumie co jest za 300, no. Wejdź w nagrody. No mała skrzynia, no to nie za dużo, ale wiecie, zawsze coś, co nie? No to ja może sobie szybko zrobię to wyzwanie z kiełkiem, co mam nim zadawać obrażenia, bo to jest dość proste wyzwanie. Więc myślę, że mi się uda. Okej, tutaj jest jakaś szelka, to ją rozwalę. Dobra, miałem zadawać obrażenia, no to lecę. Niekoniecznie zabijać, ale w sumie przy okazji ją zabiję. No dobra, już jednak jej nie zabiję. Dobra, ale dostaje ode mnie. Przecież ona zaraz zginie. W sumie tak naprawdę nieważne, w co strzelam, mam po prostu w coś strzelać i mam trafiać. Rozwalony już jakiś typ. Dobra, kolejny typ rozwalony. Co się dzieje? Ludziska, naprawdę to jakoś nieziemsko mi idzie teraz tym kiełkiem. O, tu jest Bo i Rosa. Chyba zaatakujemy tą Rosę. Bo ona ma dużo HP, to trochę powbijam sobie na niej tych obrażeń. Okej, zajeżdżam ją. Wow, słuchajcie, no nie pomyślałem, przecież autoatakiem nie wolno używać tego ulta, bo kończy się tak, jak teraz skończyłem ja. Czyli nie najlepiej. Wow, ale prawie 20 tysięcy obrażeń dodałem do tego. Lecimy jeszcze z kolejną giereczką, może w tej się uda, chociaż trochę wątpię. Myślę, że jeszcze dwie będą potrzebne. Dobra, na tą Jackie czy nie? Dobra, na tą Jackie idziemy, słuchajcie. Wyjaśnię ją. Dobra, tu jest. No, trochę ją otoczyłem. Dobra, rozwalam tego cuba. No, jednym strzałem nie trafiłem. Szybko, szybko. Piszcie też może w komentarzach, jakie chcecie mieć odcinki, bo nie wiem, czy to, co teraz robię, wam się podoba. Jeśli tak, no to po prostu możecie napisać, że wam się podoba i żebym kontynuował to wszystko. W sumie mam nadzieję, że wam się podoba Brawl Stars i no i że fajnie wam się to ogląda, co nie?
Mam taką nadzieję. Rozwalam tego 8-bita, on nie ma szans. Rozwalony. Bez szans był chłop, zmiażdżyłem go. No, dobra. Ogarniam sobie jeszcze dwa soczki. W sumie tak naprawdę jeden, no ale ten drugi, wiecie, że dla formalności, żeby on nie dostał tego soczku. Dobra, rozwalony. Idę rozwalić Broka, bo on jest groźny. Wow, ale fart, słuchajcie. Na hita. Padł, ale ja też padłem. No nie najlepiej. Już sobie trzecie miejsce. No dobrze, dobrze. Trzecie miejsce to dobre. Wow, no dosłownie jeszcze kilka obrażeń do zadania, no to... No, o, starcie dostało nowe wydarzenie, fajnie. <clears throat> Lecimy z kolejną giereczką. Przypomnę też, że jeśli lubicie odcinki z Minecrafta, to wbijcie na kanał Cactus Games, bo ma swój świat, na którym też jestem i w sumie nagrałem z nim ostatnio jeden odcinek. Więc wbijcie, polecam. Okej, i ten gość nie ma szans. Przepraszam za lagi małe, ale to tylko chwilowe. No mówiłem, że tylko chwilowe. Już chyba te obrażenia zrobiłem. A przynajmniej zaraz zrobię. No, myślę, że już naprawdę zrobiłem te obrażenia, bo... No, nie zostało mi ich chyba za dużo, a obstawiam już nawet w sensie, że ich nie ma w ogóle do zadania. Bo no trochę tego zrobiłem. O, tam jest dwóch maksów. No to jednego z nich zabiję, chyba tego z pięcioma. Giń! Dobra, nie ja go zabiłem, ale mam z niego cuby, to się liczy. Dobra, słuchajcie, podjeżdżamy go, podjeżdżamy. Co ja robię? Lecimy z nim, lecimy. Dobra, słuchajcie, zrobiłem chwilowe cięcie i już ta Jessie mnie tutaj na chwilę przycisnęła, ale sobie gdzieś poszła. O, tu jest. To już szybko rozwalamy. Wow, dobra, ściana, szybko ściana. No i zginąłem niestety, ale czwarte miejsce też dobrze. Więc jest nie najgorzej. No mówiłem, że tym kiełkiem zrobiłem te obrażenia. W sumie już po dwóch strzałach zrobiłem. Zobaczmy inne wyzwania, to może zrobię sobie już ten poziom karnetu. Wygrywać tikiem, no to chyba będzie męczarnia, więc raczej nie. Uleczyć się na nagrodzie. W sumie dobra, niech będzie. To wezmę kogoś, kto ma dużo HP, takiego bula, niech będzie. Lecę z nim. Lecimy z tymi typkami, wszystkich rozwalimy i będzie super. Poza tym on ma jeszcze ten gadżet, że się leczy 150, 1500 HP, no to Myślę, że będzie dobrze. Rozwalony już jeden. Leczę się i rozwalona. No słuchajcie, ten gadżet się naprawdę przydaje, a poza tym teraz... Ła. No daj mi się wyleczyć, okej, Leon, potem się pobijemy. Ja w sumie nawet jestem za, jak się wyleczę, że się pobijemy z nim. Bo muszę obrywać, ale nie mogę ginąć, co nie? Okej, kolejny wyjaśniony. Tej Rosi się zaraz ult skończy, to ją rozwalę, patrzcie. Tutaj oberwę trochę od niej i uciekam. Wow, dobra, nie sądziłem, że oberwę aż tak, naprawdę. Spodziewałem się, że troszeczkę mniej. No ale może być. Wow, jak jej bije 800 HP. Dobra, leży, ale już się bałem. Okej, i podjeżdżam tego Dynamike'a. Rozwalony. Gdzie ten Leonek? O, tam jest, dobra, rozwalam go. Nie, jednak... Tak, ja go rozwalam. Dobra, leży. No, muszę się jeszcze trochę podleczyć. Leczenie szybkie. Okej, mam mało HP, bo tylko 3000. Uf, dobra, rozwalam tą Rosę. Okej, rozwalam go. Leży. No, możesz mnie walnąć, gościu, czy tak nie bardzo? Okej, może być. Dobra, uciekam, słuchajcie. Mam 15 HP, szybko się leczę, bo ona mnie może zabić. No i jeszcze na koniec dużo HP wyleczę. Jeszcze ją może rozwalę, żeby jeszcze coś mieć. Dobra, szybko się leczę jeszcze. Dam radę. No i jeszcze tam z 900 HP się wyleczyłem, więc nie najgorzej. Wiecie, bo muszę się leczyć. No takie wyzwanie, no to tak trzeba robić, słuchajcie. Widzimy się już po następnej rundce, kiedy zrobię to wyzwanie. Dobra, słuchajcie, właśnie skończyłem tą gierkę i mam skrzyneczkę do odblokowania, no to ją otwieramy. 70 golda aż. No fajnie, fajnie. Zobaczmy jeszcze tę misję, bo może jeszcze mi się coś uda zrobić. Tak szybko. No, żeby wygrywać El Primo. Dobra, zrobię to, słuchajcie, naprawdę. Myślę, że się uda. 6 wygranych El Primo to naprawdę nie jest według mnie aż tak dużo. Więc myślę, że nagram jedną gierkę z tej postaci, jedną z innej i jeszcze odblokuję sobie tą dużą skrzynkę. Więc no, nie chcę was zanudzić po prostu tym, że dwie małe skrzynki na odcinku i to w sumie tyle, no to tak trochę biednie.
O nie, o nie, o nie, słuchajcie. Gdzieś tu jest, 100%. Trafiłem go nawet. No, trafiłem go, ale słuchajcie, zginąłem, więc zaraz się widzimy. Dobra, słuchajcie, zmieniłem trochę taktykę i zagrałem tikiem. Mam już na nim dwie wygrane. Oj, przepraszam za lagi trochę. No ale to nic, to tylko chwilowe zawsze. Zmieniłem trochę taktykę. Jedną wygraną już miałem od jakiegoś czasu, ale ta druga bardzo dobrze mi gra poszła. No nie, chyba po mnie. Nie, jednak nie po mnie. Jeszcze walczę. No nie, akurat kiedy włączyłem nagranie, trochę zaczęły się lagi, ale to tylko trochę. Dobra, no oberwiesz kiedyś, Bibi, czy tak nie bardzo? Bo ja bym chciał jednak, żeby się oberwała. O, dostała. O, tego skina dzisiaj blokowałem. Wiecie, za darmo był, no to wziąłem. Okej. Tam jest spamka 6. Okej, dostała ode mnie hita. Tu gdzieś jest? Nie. O, słuchajcie, ona była przy mnie. Dobra, widzimy się, jak zrobię to wyzwanie. Dobra, słuchajcie, właśnie najpewniej gram ostatnią rundkę tym tikiem, no bo zostało mi jedno zwycięstwo tylko. Okej, już jest jakiś Rico. To zaraz go rozwalę. Dostał, dostał. Chyba ginę, chyba ginę. Nie, on zginął, rozwaliłem go. Wow, ale fart, już naprawdę myślałem, że jest po mnie. Wiecie, jak coś zrobiłem, to cięcie, żeby po prostu was nie przynudzać tymi gierkami, no bo nie chcę, żeby ten odcinek trwał pół godziny. No i po mnie. Słuchajcie, naprawdę, chyba jednak się widzimy dopiero, jak to zrobię. Dobra, słuchajcie, właśnie jest 4 zadymiarzy, co oznacza, że mam tą ostatnią wygraną. No i już mogę ginąć, nawet się nie starałem go pokonać, bo wiecie, już jest wygrana, jest dobrze. O, w sumie nawet kolejna ranga, miło, miło. Wyzwanie z tikiem zakończone. Udało się. W sumie troszkę pucharków wbiłem. Tutaj duża skrzynka, otwieramy. Bez wahania. No i serio, no nic. Naprawdę nic. O, w sumie ten ból. Niedługo będzie na 9. moc do ulepszenia. Fajnie. Ile to jest gemów? 20 gemów. Więc dobrze. Dobra, słuchajcie, jeszcze wam przypomnę, żebyście subskrybowali kanał z dzwoneczkiem, bo dla mnie to jest naprawdę ogromna pomoc. Lecimy po 20 subskrypcji do końca tygodnia. Ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.